Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym, na przejściu dla pieszych w Nowej Dębie. Zaraz będzie jechał pociąg, który już słyszycie.
No już go słychać.
Jest dopiero godzina... Czekajcie. Gdzie...
Nie, to nie pociąg, tylko ci się odbija.
To jest... Halo. osiemnasta dwadzieścia osiem. Powinien być trzydzieści cztery. Czy jednak się nie opóźnił?
trzydzieści jeden.
A, trzydzieści jeden będzie jechał Szynobus S A. Może na drugą stronę przejdziemy.
Okej.
Dobra, zrobię wam małe cięcie, bo tutaj troszeczkę długo się idzie. Dobra, robimy małe cięcie na pociąg. Znaczy nie na pociąg, tylko na, na, na przejście. Dobra, róbmy. Dala. Dobra, wiecie co, jesteśmy już na przejeździe kolejowym. Będzie zaraz jechał szynobus S A, który pod, prawdopodobnie jedzie, wiecie co? Z Rzeszowa chyba do Lublina. A ten drugi Intercity będzie jechał z chyba... O siódmej rano zjedzie chyba z Piły Głównej do, do Przemyśla. Prawdopodobnie ten o dwudziestej pierwszej Intercity będzie jechał z, Rze, do, Rze, z, Rze, z, z Piły Głównej do Rzeszowa Głównego.
Piły.
Ale będzie zakindalał Dębie Rozalin. Stamtąd prawdopodobnie jedzie Szynobus S A, a stamtąd prawdopodobnie będzie jechał Intercity. Ale nie będzie mijanki, bo dopiero dwudziestej pierwszej Intercity. Jak go nagram, to już będziemy mieli z głowy. Dobra, ro-, zrobię wam małe cięcie teraz na pociąg. Bo tu trzeba stać chyba... Która jest ta godzina? Chujowa. Pociągu jeszcze nie. osiemnasta trzydzieści już powinien jechać. Chyba słyszę tam światła.
Mhm.
Tam na drugi przejazd. Słyszę światła.
Zrobiłeś cięcie?
Nie. Dobra, wiecie co? Słyszę go, ale... Wiecie co? Ja mam taką kolegę górską w domu i tam jest Pendolino, wiecie? A tutaj nie jeździ jeszcze Pendolino, ale może kiedyś będzie jeździł. Ja mam marzenie, żeby być w kabinie maszynisty. Dobra. Ej, no zmienili kolor tego zakładu automatyki.
Słyszysz coś na Majdanie?
Mhm.
A chyba jedzie. <laughs> Bez powodu. Ciekawe, jak tą lampę błyskotliwą będę na świata kierował. Ciekawe, czy będzie paliło się. Dobra, zrobię wam teraz małe cięcie na pociąg. Widzimy się na pociągu.
Chodź, chodź, chodź. Tam to słychać. No nie widać ich.
Tam, tam widzę je. Ale już nie.
Mhm.
Pinga.
Mhm.
Bu.
O, pędzi. Patrz, jak zaciągało.
Czekajcie, tu nagram. O, pewnie zatrąbił. Bu. Jedzie przy Nowo S A. Pomacham przez Intercity o dwudziestej pierwszej. Lampki drąga chyba. Ale smrodzi po nim.
No smrodzi jak jedzie.
Dobra, do zobaczenia w kolejnym filmie dzisiaj. Będziemy dzisiaj na Intercity, tak? Dobra, do zobaczenia jutro. Dzisiaj się widzimy na Intercity. Pa!